Hejka, z tej strony Julie MSP i dzisiaj będę otwierać prezenciki. Pierwszy jest on od Gosi 3311155. Super bluzeczka Timmy. Teraz od Wiktorii 1036. Ale ładne, dziękuję. Teraz znowu od Gosi 3311155. Piękna sukienka od Dripcia Dripek. Śliczna. Od Dripcia Dripek. O, butki z kalendarza z tamtego roku. Dripcia Dripek. Ładne bardzo włoski, dziękuję. Teraz prezent od Kwiatuszek 5144. Wszystkie słodniej, ale dziękuję za piękną bluzkę. Wow. Piękna. Piękna, wow. Naprawdę fajnie, że mi dajecie prezenciki. Bardzo mnie to cieszy. Śliczna. Wow, śliczne włoski, śliczne butki, śliczne butki, śliczne butki. Śliczne butki i śliczne butki. Śliczne spodenki, śliczne spodenki, śliczna spódniczka. Wszystko piękne. Śliczna spódniczka. Piękny, piękny dodatek i piękny dodatek. Wow, ale Kwiatuszek dała dużo prezentów, naprawdę. Piękne spodenki, wow, piękne włosy, piękne włosy, piękne włosy, spodenki, spódniczka. To już ostatnia strona od Domi 001500. Fajna bluzka, piękne takie rajstopki, fajne włosy, które ja ci chyba dałam. Snuggle Up, fajne. I bluzka Safe Internet Day. O, jeszcze są, Jezu! <laughs> No ale niespodzianka. Twoja idolka Juna. Piękne. Piękne. Dripcia dripek. Dziękuję za gorset. Grzybek na głowę. Fajny szalik z kalendarza. I animka, ale fajna. Dziękuję wszystkim za prezenciki i do zobaczenia w kolejnym odcinku i na live'ie.